Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym albumem. Album jest albumem bez okazji. Wykorzystuję w nim kilka fajnych pomysłów, które chciałam sprawdzić, jak będą wyglądały i myślę, że będę używać ich czy wykorzystywać je w kolejnych albumach. Album ma prostą okładkę, tylko taki shakerek, sznurek, kwiatuszek z foamiranu, dwa kwiatuszki z papieru, no i motylki. Tył okładki jest prosty, natomiast grzbiet jest wykonany z krepiny. Fajnie to wygląda i jak się ten album rozkłada, no to tak nie, strasznie się nie wycierają te właśnie brzegi, więc wydaje mi się, że fajny pomysł. Łączenie krepiny i papieru za pomocą koronki, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Album wykonany jest na czarnej bazie. W środku mamy cztery karty, ale te karty są takie dosyć rozbudowane. Wiązany jest na wstążeczkę i tutaj brzegi okładki są zabezpieczone taśmą washi. No to zaczynamy. Otwieramy. I okładki wewnętrzne, zarówno przód, jak i tył, nie są zdobione, jest tylko papier. Można zostawić tak jest, ewentualnie zdjęcia tu jakieś przykleić. Pierwsza karta. Kieszonka, dziurkacz brzegowy, wykończenie dziurkaczem brzegowym, dwa tagi, dwie czarne maty. I tutaj też taki tag, nie podklejony do końca na piankach 3D, on jest właściwie podklejony. Można coś tutaj dać. Otwieramy. Również strona niezdobiona, nie do końca podklejone tagi. Coś można napisać, opisać zdjęcie na przykład. Kolejna strona, kieszonka wykończona dziurkaczem brzegowym. Dwa tagi. Zamykanie na magnesik. Podnosimy. Taka strona. Tutaj mamy taką stronę. Tu również kieszonka. Dziurkacz brzegowy.
Dwa tagi, no i czysta, gładka strona niezdobiona. Ten album nie ma bardzo zdobionych stron, ponieważ sam w sobie jest ciężki, jeszcze do tego dojdą zdjęcia, więc już by było całkiem masakrycznie. I co jeszcze? Oczywiście, jak to u mnie, nie ma tu jednej kolekcji, są karty z różnych kolekcji. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejna strona. Belly band. Belly band wykończony dziurkaczem brzegowym. Wszędzie te wykończenia są tym samym dziurkaczem brzegowym. Tutaj taka zakładeczka, na przykład na dwa tagi, żeby coś opisać. Tutaj tag podklejony na piankach 3D. Można dać, nie wiem, te małe tagi, ewentualnie jakieś bileciki, jakieś małe pamiątki. Otwieramy. Na magnesik jest zapinany ten belly band. Otwieramy i mamy wodospad. Otwieramy do góry w ten sposób i kartę na bok i na bok. Ok. I zamykamy. Kolejna strona. Takie trzymadełko, przytrzymywanko z taga na ćwieku. Otwieramy i otwieramy. Tutaj również kieszonka, dwa tagi. Taka pół strona. Otwieramy. Tutaj mamy główną stronę i z tego samego papieru ta półstrona i kieszonka taka brzegowa. Dobra. Zamykamy i przechodzimy do kolejnej strony. Tutaj takie rozwiązanie znalazłam na stronie, na kanale pani Rosjanki. Bardzo mi się spodobało, no, podpatrzyłam. Ona nie pokazała, jak się robi tą stronę, natomiast myślę, że podpatrzyłam dobrze i wykonałam tą stronę w tym albumie. Wiązana na wstążeczkę cieniutką, takie trzymadełko i teraz otwieramy do góry. Tutaj możemy nakleić zdjęcie, podpisać sobie je tutaj czy tutaj. Zamykamy, otwieramy w tą stronę i tutaj zdjęcie, opisać je, zdjęcie, opisać. Zamykamy i otwieramy jeszcze raz i mamy Taką kieszonkę. W kieszonce mały tag, a w zasadzie mata czarna. Tutaj doklejona mała strona na jakieś mniejsze zdjęcie. Tutaj znowu kieszoneczka, znowu mata i również gładka strona niezdobiona. Zamykamy. Kolejna strona. Mata i tak. Kieszonka. Można oczywiście zdjęcia wsadzić, jakieś pamiątki. Zamykana na magnesik. Otwieramy. Znowu tylko ta karta. Tutaj strona kolejna, taka półstrona. Otwieramy. I w ten sposób to się prezentuje. Otwieramy w ten sposób. Kieszonka narożna. Taki duży tak. Dwie czarne maty. Papier na jednej, na drugiej stronie taki sam. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze taką klapeczkę. Też na mniejsze zdjęcie ewentualnie coś tam napisać. I zamykamy. Kolejna strona. Zawiązywana na wstążeczkę książeczka. Tutaj takie trzymadełko. Ozdobiona tylko pierwsza strona tej książeczki. I otwiera się w ten sposób. Tutaj jakieś większe zdjęcie można dać, bądź mniejsze, kilka mniejszych. Książeczka w drugą stronę, czyli generalnie sporo tych zdjęć się zmieści. Następna strona, to strona, która też mi się podobała i też podpatrzyłam na kanale, zdaje się pani Scrap Queen. Zwykła karta, poprzecinane poziome linie, zabezpieczone nitami, żeby się nie rwały. No i akurat dałam tutaj tagi, natomiast można tutaj oczywiście wysadzać zdjęcia, więc tak też fajnie będzie to wyglądać. Też wydaje mi się, że dosyć ciekawa strona, prosta, a taka oryginalna. I kolejna strona, zapinana na klamereczkę. Tutaj taka ozdobny taki pasek. Otwieramy. Gładka strona. Tutaj znowu kieszoneczka boczna. Coś podłożyć można oczywiście. I otwieramy w drugą stronę. I tutaj mamy matę dużą, taką powiedzmy małą kieszoneczkę.
Tutaj większa kieszonka, to oczywiście można nakleić zdjęcie. Dwie maty. Tutaj tak samo można zdjęcie nakleić. Ok. Także tak się prezentuje ten album. Myślę, że pomieści bardzo dużo zdjęć, a o to mi chodziło, żeby taki album zrobić. Także nie jest zbytnio zdobiony. Tak jak mówiłam, nie chciałam, żeby był bardzo ciężki, aczkolwiek jest już ciężki, a jeszcze te zdjęcia dojdą, więc już by było przesada z tą ciężkością. Zamykamy. Mam nadzieję, że albumik Wam się podoba. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania mojego kanału, na inne moje filmy i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.